Problematykę, która jest tematem naszej dzisiejszej konferencji. Chciałam się wspólnie z Państwem zastanowić nad tymi problemami, które mamy do rozwiązania na rynku pracy i z tym, co jest właściwie patologią rynku pracy, z bardzo szerokim i głębokim i masowym bezrobociem strukturalnym, które dotyka nasz kraj. I chciałam prosić później Państwa o głosy w dyskusji i wspólną debatę nad tym, czy nad tym stanem, który Państwu jakoś zarysuję, liczę na to, że razem z moją koleżanką z uniwersytetu, z panią doktor, przedstawimy tutaj w różnych wymiarach ten problem. Zacznę może od, od uzasadnienia, dlaczego to jest takie ważne. Tutaj trochę panowie rektorzy mówili, kształcimy duże grupy młodzieży. Ja się nie martwię, panie rektorze, że to zagraża jakoś elitom czy demokracji. Na pewno nie zagraża, natomiast zmusza elity do tego, żeby rzeczywiście stawały się elitami. I te procesy, myślę, społeczne będą dobrze przebiegały. Każdy, kto uczy się, zawsze nauczy się czegoś pożytecznego, czy będzie to dla, dla jego pracy, czy będzie to dla jego życia, czy dla wymiaru życia osobistego, społecznego, ekonomicznego. Zawsze czegoś się nauczy i zawsze to bardzo się cieszę. Ja jestem z tych pokoleń, gdzie na studia przychodziło pięć procent generacji. A więc oczywiście były to inne studia, był inny wymiar. Dzisiaj przychodzi ponad pięćdziesiąt procent generacji i mogę się z tego tylko cieszyć. Oczywiście są absolwenci, studenci lepsi, gorsi, lepiej się uczą, gorzej się uczą, mniej, bardziej zainteresowani, ale każdy się czegoś nauczy. No, ja po prostu przymuszam czasami do tego, żeby się uczy-, uczyli studenci, ale to jest inna sprawa. Zacznę od, może od uwarunkowań demograficznych. Dlatego, dlaczego dzisiaj musimy mówić o tym, że problem zatrudnienia, i będę mówiła o problemach młodzieży wynikających z trudnej sytuacji na rynku pracy. Dlaczego tak ważny jest problem młodzieży na rynku pracy? Ja wczoraj mówiłam o tym także z trybuny sejmowej, kiedy dyskutowaliśmy nad wystąpieniem premiera polskiego rządu. Dlatego, proszę Państwa, że w tych latach i w kolejnych jeszcze latach na rynek pracy wchodzi właściwie ostatni, to się nazywa w demografii, wyż demograficzny. A więc te osoby, które urodziły się w końcu lat sześćdziesiątych i w latach osiemdziesiątych. One osiągają wiek dojrzałości do wstępowania na rynek pracy, kończą szkoły i wchodzą na rynek pracy. I to jest, to są ostatnie generacje liczne. Jeżeli porównamy generacje urodzonych w roku osiemdziesiątym trzecim, podam, będę starała się podawać mało liczb, ale niektóre są konieczne. W roku osiemdziesiątym trzecim urodziło się w Polsce siedemset dwadzieścia cztery tysiące dzieci. siedemset dwadzieścia cztery tysiące dzieci. Ale dwadzieścia lat później urodziło się czterdzieści sześć procent tego, co urodziło się dwadzieścia lat wcześniej, czyli trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy. czterdzieści sześć procent. To jest ogromny problem. To jest tak, jakby po prostu zawaliła się cała struktura demograficzna. I tak będzie. I to pociągnie za sobą jeszcze więcej problemów. Ale na ten problem bardzo głębokiego falowania wyżów i niżów demograficznych, które w żaden sposób nie są w Polsce usprawiedliwione, nakłada się jeszcze niezwykle dramatyczny problem, jakim jest problem emigracji zarobkowej. Według różnych obliczeń z Polski w okresie transformacji wyjechało, jedni mówią, że dwa i pół, inni mówią, że trzy miliony młodych ludzi. Starzy ludzie nie wyjeżdżają, rzadko wyjeżdżają. Wyjeżdżają głównie młodzi ludzie. Wyjeżdżają do pracy. Wyjeżdżają ludzie z dużym potencjałem, no z jednej strony demograficznym, bo to są ci, którzy mogliby założyć rodziny tutaj i mieć dzieci. Z drugiej strony z ogromnym potencjałem przedsiębiorczości, innowacji, kreatywności, ludzie wykształceni. I to jest ten proces, który, nad którym musimy się bardzo głęboko pochylić i zastanowić, bo wszystkie koszty przygotowania tych ludzi do pracy, ich wykształcenia, wychowania ponosi biedny kraj, tak biedny kraj jak Polska. Wszystkie korzyści z ich zatrudnienia osiągają inne kraje, do których oni emigrują. I to jest ogromna wyrwa, ogromna, która w Polsce powstaje. Bardzo trudno o tym rozmawiać. W różnych gremiach chowa się, mówi się, że to nie tak, że nie mamy informacji, że nie wiemy i tak dalej. Ale jeśli spojrzymy na różne dane, jeśli głębiej do tego podejdziemy, to zobaczymy, że to jest problem, który w swoim wymiarze dalekosiężnym jest problemem dramatycznym. Co to znaczy ubytek z tych generacji młodych, blisko trzech milionów? To znaczy więcej, to jest niemal ubytek porównywalny z drugą wojną światową. I to jest, i my sobie nie zdajemy sprawy. Ja zawsze, ja od trzydziestu paru lat zajmuję się także demografią społeczną i mówię, że demografia nie boli, ale demografia przynosi swoje niekiedy dramatyczne skutki. Ona przynosi także dramatyczne skutki dla Podkarpacia. Pamiętajmy o tym, że Podkarpacie ma ciągle dodatni przyrost naturalny, ale z, te, z tego przyrostu niewiele zostaje tutaj na Podkarpaciu.
Między dwa tysiące drugim rokiem a następnym spisem powszechnym w roku dwa tysiące jedenastym przybyło na Podkarpaciu tylko dwadzieścia trzy tysiące ludzi. Znacznie więcej się urodziło. To znaczy, że mamy tutaj do czynienia z bardzo dużym, to się tak ładnie nazywa, a może nieładnie, odpływem po prostu. I to Podkarpacie obok województwa warmińsko-mazurskiego i podlaskiego należy do tych terenów, gdzie to ten odpływ jest duży. Wyobraźmy sobie te małe gminy, małe miasta, gdzie po prostu będą zostawali tylko starzy ludzie. To jest wielki problem. To jest ogromny problem. Drugim ogromnym problemem, który w Polsce jest, to jest problem ciągle jeszcze przeludnienia wsi, przeludnienia przede wszystkim rolnictwa, gdzie ukrywamy w nieefektywnym rolnictwie ponad milion ludzi, którzy mogliby pracować gdzie indziej, gdyby ta praca oczywiście była. No i następna sprawa, którą pokazuje nam spis powszechny, to jest problem bezrobocia. Oficjalnie to, to bezrobocie wynosi dzisiaj, tak jak podaje się w statystykach, jest ono nieco ponad dwunastoprocentowe, jeśli chodzi, jeśli chodzi o Podkarpacie. Jest ono o około trzy cztery punkty procentowe wyższe. Ale jeśli sięgniemy głębiej, sięgniemy do wyników ostatniego spisu powszechnego, to musimy zobaczyć rzeczy dramatyczne. Otóż Podkarpacie według danych spisu powszechnego, przypominam, czerwiec dwa tysiące jedenasty, ma prawie osiemnaście procent bezrobocia, dokładnie siedemnaście przecinek dziewięć procent. To jest w opublikowanych w lipcu wynikach Narodowego Spisu Powszechnego. A więc mamy problem bardzo głęboki i to jest problem, który wymaga bardzo pogłębionego, pogłębionego badania. Nie będę mówiła pani doktor szczegółowo o tym, bo rozumiem, że pani będzie mówiła dokładniej o, o tym, co jest dzisiaj na Podkarpaciu i skupię się na, na problemach wobec tego ogólniejszych. To jest niezwykle ważny, to jest niezwykle ważny, ważny problem. Problem, który akurat pokazuje Narodowy Spis Powszechny, czyli wtedy, kiedy nastąpiło spisanie jakby z natury, z inwentarza tego, tego co się, co się znajduje. Podkarpackie oczywiście charakteryzuje się jeszcze innymi współczynnikami, które są znacznie gorsze niż ogółem w Polsce. Do nich należy to, że z ogółu ludzi dorosłych tylko trzydzieści trzy procent utrzymuje się z pracy własnej.
Następne, następna jedna trzecia utrzymuje się ze świadczeń społecznych różnych, renta, emerytura, zasiłek różnego rodzaju. Tak samo jedna trzecia jest na utrzymaniu tych pracujących. To musi oznaczać, i to oznacza oczywiście, że mamy do czynienia po prostu tutaj z dużymi obszarami, z dużymi obszarami niedostatku. I to także, mam nadzieję, pan, pan Mirosław Przewoźnik będzie nam dość dokładnie, dokładnie wyjaśniał, pokazywał, co, co z tym zrobić. Następna sprawa, następna sprawa, na którą trzeba zwrócić tutaj uwagę, to wskaźnik zatrudnienia. Jaka część osób dorosłych rzeczywiście pracuje, a więc rzeczywiście utrzymuje się, rzeczywiście pracuje. I otóż okazuje się, że ten wskaźnik dla Podkarpacia jest także najniższy. Wy, wynosi czterdzieści jeden przecinek cztery dziesiąte procent. A więc mamy tutaj zarówno współczynniki aktywności zawodowej, wskaźniki zatrudnienia, jak i stopę bezrobocia, to co wykazuje Narodowy Spis Powszechny. A więc niebieżąca statystyka, która zmienia się z miesiąca na miesiąc, jest liczona, ważona, przeliczana, tylko po prostu to, co pokazują, pokazują nam dane oficjalne. Spis z natury. I tutaj musimy bardzo głęboko pochylić się nad tym i rozważyć. Uniwersytet Rzeszowski ma dobrą socjologię i ma dobre badania prowadzone w tym zakresie. Ja naprawdę obu panom rektorom gratuluję, bo to są obie uczelnie, które mają bardzo dobre opinie w, w środowisku akademickim warszawskim. I po prostu tu prowadzi się dobre badania, rzetelne badania i ja myślę, że te problemy, chętnie się do nich włączę, ja się zajmuję wreszcie stosowanymi naukami społecznymi i po prostu spróbujemy zajrzeć głębiej, rozważyć, przeprowadzić badania jakościowe, zobaczyć, co się dzieje w poszczególnych gminach, co się dzieje w poszczególnych miasteczkach, w poszczególnych wioskach i jaki to ma wpływ na to ta migracja i bezrobocie na położenie rodzin, zarówno ludzi starszych, jak i ludzi młodych. Podkarpacie jest tym rejonem, gdzie będzie coraz więcej ludzi starych i będziemy musieli też zastanawiać się, kto udzieli im opieki. Nie da się opiekować starym człowiekiem, korzystając z nowoczesnych technik informacyjnych, ani przez telefon, ani przez Skype'a, tylko po prostu trzeba to będzie robić osobiście. To jest następny problem, który oczywiście wynika także z, z deformacji struktur, struktur demograficznych.
Wraz z bezrobociem, jakby w ślad za bezrobociem, postępuje ubóstwo. Polska jest takim dziwnym krajem, w którym rośnie bogactwo, a jednocześnie rośnie bardzo szybko udział ludzi ubogich. Rośnie wąska grupa bogatych i coraz szersza, i coraz szersza grupa ludzi, ludzi yy, biednych. I tutaj musimy powiedzieć, musimy powiedzieć, że dochody w Polsce są niezwykle zróżnicowane. Jest pewna grupa ludzi osiągających bardzo wysokie dochody. Ja powiem Państwu tylko tyle, że szefowie, prezesi polskich spółek, różnych spółek zarabiają więcej niż prezesi podobnych spółek, podobnej wielkości w Republice Federalnej Niemiec. A dochód, a dochód niemiecki, niemiecki P K B per capita jest przecież prawie cztery razy wyższy niż w Polsce. Więc mamy do czynienia z narastającym rozwarstwieniem. Moi studenci zawsze pytają, dlaczego pani ciągle mówi o tej biedzie. Ja mówię, że bieda jest po prostu niebezpieczna dla demokracji, niebezpieczna dla, dla porządku społecznego, dla ładu społecznego. Bieda pociąga za sobą różnego rodzaju zjawiska, które kiedyś nazywaliśmy, nazywaliśmy zjawiskami patologicznymi. Więc to jest niezwykle trudny problem. Ale jeśli powiem Państwu, że dwadzieścia sześć procent dzieci w rodzinach pracowniczych wychowuje się w, w rodzinach, które mają troje dzieci, dwadzieścia sześć procent dzieci wychowuje się w rodzinach, gdzie poziom dochodu jest bardzo niski i pozwala na zaspokojenie tylko najbardziej elementarnych potrzeb. Są one na poziomie minimum egzystencji. I jeżeli powiem, że moje doświadczenia poselskie pokazują, że sądy masowo odbierają rodzinom, które dobrze funkcjonują, tylko są biedne, odbierają dzieci, lokują te dzieci w domu dziecka. Mam tu na Podkarpaciu także takie sprawy. To to są problemy, na które musimy reagować. Może właśnie szczególnie tutaj na Podkarpaciu, ponieważ tutaj mamy, tak jak mało w którym regionie Polski, ze względu na znane wszystkim Państwu uwarunkowania historyczne, mamy do czynienia jeszcze z tym spójnym społeczeństwem, z więziami społecznymi, z pewną kulturą także współżycia i nie możemy pewnych, nie możemy pewnych spraw tolerować. Wracając do zatrudnienia młodzieży, i pan marszałek zaraz mnie stąd zabierze, wobec tego szybciutko, tak, tak, szybciutko powiem. Młodzi ludzie w większości podejmują pracę na tak zwanych umowach śmieciowych. I wczoraj, kiedy mówiłam o tym z trybuny, to ze środka sali krzyczano, no to nie będą mieli żadnej pracy, no to niech nie mają.
Nie może młody człowiek zaczynać pracy od pra- zaczynać swojej kariery życiowej od, od y, pracy śmieciowej. Uniwersytet daje tylko dyplom, Politechnika daje dyplom, dobry, ale pracy, czynności zawodowych trzeba uczyć się w pracy. Nie ma innej możliwości. Może panowie rektorzy mają inne doświadczenia. Ja mam takie, że trzeba się tego uczyć w pracy, w dobrej pracy. I do tego nie nadaje się, nie nadaje się umowa śmieciowa. Umowa śmieciowa, na której pracuje dzisiaj połowa ludzi zaczynających pracę, nie wdraża do pracy, nie wdraża do dyscypliny, nie uczy czynności, nie uczy organizacji, nie uczy współpracy w zespole. Po prostu człowiek jest, jak się to ładnie mówi, leasingowany. W Polsce jest tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, proszę Państwa, agencji pośrednictwa pracy, które leasingują pracowników. Tak jak samochód się wypożycza gdzieś na lotnisku, tak się wypożycza pracownika. I co ten pracownik? Ten pracownik po prostu jest traktowany przedmiotowo, nie podmiotowo. Nikomu nie zależy ani na jego wykształceniu, ani na jego wprowadzeniu do zawodu. Ogromna sprawa, szczególnie dla młodych ludzi, którzy muszą nauczyć się porządnej pracy. Mój znajomy jest wicedyrektorem takiego Instytutu Automatyki w Warszawie. I otóż oni automatyzują bardzo proste prace. I on rozmawia, rozmawiałam z nim kilka tygodni temu i on rozmawia z dyrektorami tych wielkich tych zakładów, także niedużych. I mówi, po co pan automatyzuje? Przecież to strasznie drogo kosztuje, niech pan zatrudni robotników. A przedsiębiorca mówi, nie mogę zatrudnić, bo nie ma robotników, którzy są wdrożeni do dobrej pracy, do dyscypliny, do dobrej organizacji. Więc wszystko jedno, raz wydam te pieniądze, będę miał to zautomatyzowane. Dlaczego ich nie ma? Co się stało z takimi ośrodkami jak Stalowa Wola, jak zakłady, zakłady Centralnego Okręgu Przemysłowego, żeby tutaj sięgać? Rzeszów jedynie ostał się przed kompletną likwidacją, choć nie, nie całkowicie, jeszcze na Podkarpaciu. To warto też zbadać, jak Rzeszów nie dał, nie dał sobie zlikwidować wszystkich zakładów przemysłowych. To jest wielka sprawa. Jeżeli dzisiaj kształcimy, to ciągle słyszymy, kształćcie do rynku pracy. A rynek pracy czego potrzebuje? Żeby kształcić, żeby powiązać kształcenie z rynkiem pracy, to my musimy wiedzieć, jaka jest strategia rozwoju, jaka jest, jaka jest strategiczna polityka przemysłowa, polityka innowacyjna, polityka inwestycyjna, wreszcie polityka rolna także. Więc musimy to wiedzieć, inaczej nie będziemy wiedzieli, do, te, do czego kształcić. Są zamawiane kierunki, cóż z tego, że one są zamawiane. Ja znam młodych ludzi po tych zamawianych kierunkach, bardzo zdolnych. Jeden pracuje, jeden pracuje w bufecie, jest znakomitym barmanem, a drugi nalewa, nalewa benzynę na stacji na stacji benzynowej. Jak długo mogą ci ludzie robić? To jest wielka sprawa strategicznego rozwoju gospodarczego Polski, przyjęcia pewnej strategii, rozmowy o tej strategii, zastanawiania się, co Polska ważnego, co Polska ważnego może i powinna, powinna produkować. Więc jeśli mamy, mamy wiązać kształcenie, to musimy wiedzieć, gdzie ten człowiek ma pracować, do czego mamy kształcić, czym mamy zatrudniać. To jest bardzo ważna sprawa. I jeszcze jedna sprawa. Ostatnia, panie marszałku. Przedsiębiorcom w Polsce wydaje się, że era obfitości zasobów pracy będzie wieczna. Chcę niestety zmartwić przedsiębiorców. Nie będą mogli za kilka lat już wybierać jak w ulęgałkach. Nie będą mogli szukać po prostu, nie będą mogli wybierać wśród wielu młodych. Dlatego, że w Polsce bardzo szybko będzie zmniejszał się ten zasób pracy, młodej, wykształconej pracy, który będzie wstępował na rynek. Ci, którzy urodzili się już na przełomie, na przełomie dziewiętnastego, przepraszam, dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, są mniej liczni niż ci, którzy wchodzą teraz. I trzeba będzie zatrudniać i ludzi starszych, i mniej wykształconych, i osoby, które, i osoby, które przychodzą bez kwalifikacji. I teraz jeśli przedsiębiorcy nie zrozumieją, że pracownik nie jest przedmiotem jednorazowego użytku, tylko jest po prostu ważnym, cennym dobrem, zasobem tego przedsiębiorstwa. I ostatnie zdanie. Tak naprawdę o tym, w jakim kierunku będziemy się rozwijać, jaka będzie pozycja naszego kraju i narodu wśród cywilizowanych społeczeństw Europy i świata, zależy od tego, jak dzisiaj wykorzystamy ten ogromny potencjał zasobów tkwiących w młodych, wykształconych ludziach. I jakie stworzymy im możliwości zatrudnienia, i jakie możliwości rozwoju zawodowego i uczestnictwa w rozwoju nauki, techniki, gospodarki i społeczeństwa. I to naprawdę jest najważniejsze zadanie, jakie możemy, jakie możemy zrobić. Fabrykę w Stalowej Woli możemy odbudować. To jest kwestia decyzji politycznej i pieniędzy. Wczoraj premier mówił, że ma setki miliardów na rozbudowę. Wierzę mu, chcę wierzyć po prostu, że ma. Możemy odbudować nowocześniejsze jeszcze zakłady, ale ludzi nie znajdziemy tak szybko. Dlatego też dzisiaj kapitał ludzki, to co tkwi w ludziach, w ich postawach, w ich zachowaniach, ich umysłach, ich ambicjach, jest Wartością, którą musimy chronić jak najwyżej. I chciałabym, żebyśmy się dzisiaj nad tym właśnie zastanawiali, nad tym, jak ten wielki potencjał, jak te wielkie możliwości wykorzystać dla własnego rozwoju, na własny pożytek, a niekoniecznie na wspieranie krajów, które są mniej czy bardziej przyjazne, oczywiście dobrze się rozwijają, są bogatsze. My też chcielibyśmy być bogatsi, dobrze uporządkowani i tworzyć miejsca i warunki dla własnych obywateli, szczególnie właśnie dla młodego pokolenia. Bardzo dziękuję.
Bardzo.